A teraz uważajcie, bo będę mówił o zabiegach T trzy w zbożach. Witam Was serdecznie. Jestem w Urbanowicach, czyli województwo opolskie, na naszych poletkach doświadczalnych. Jestem w tej chwili na doświadczeniu fungicydowym. No i to, co widzimy, to jest już wykłoszona pszenica, która rozpoczyna kwitnienie, a więc jest to idealny moment, żeby wykonać zabieg T trzy tak zwany, czyli ochronę kłosa, oczywiście dodatkowo też liścia flagowego, podflagowego. Jak widzimy tutaj te liście są piękne, zdrowe, więc naprawdę jest o co walczyć, czyli walczymy w tej chwili o plon i jakość tego plonu. I tutaj chciałbym zalecić na zabieg właśnie na kłos fungicyd Aspik w dawce jeden litr na hektar. Aspik to protiokonazol i tebukonazol, czyli dwie substancje, które świetnie zabezpieczają kłos, ale też i liście przed właśnie chorobami fuzary-, fuzaryjnymi, jak i też septoriozą plew, czy też septoriozą paskowaną liści. Drugie rozwiązanie, które też bardzo mocno polecam, jest to mieszanina dwóch fungicydów. X-Med, który zawiera metkonazol, czyli przede wszystkim tutaj fuzariozy, i drugi fungicyd to Dafne czy też Porter, dwie nazwy handlowe, który zawiera difenokonazol i tutaj też ochrona z tej strony przed septoriozą. Także te zabiegi w tej chwili, jeżeli chodzi o fungicydy, obowiązkowo w tej chwili trzeba wykonać. Widzimy również tutaj żerujące na liściach skrzypionki, więc ten zabieg powinniśmy jeszcze też skombinować razem z insektycydem i tu oczywiście polecam nasz acetamipryd, czyli Los Ovados, czy też Apis, też dwie nazwy handlowe. Dbajcie o kłos, dbajcie o jakość swojego plonu, bo to później są nasze pieniądze, które zbieramy z pól.